Elo, dziś zaprezentuję wam znany mod podruznik za liniami wroga. W tym modzie jest fajnie, zaprezentuję go wam, pochodzę trochę, postrzelam i zrobię małą rozróbę. Nie wiem, czy będzie się wam podobał, ale mnie się podoba. Ja tego moda nie stworzyłem, jest on po rosyjsku, więc się domyślcie, jakiego on jest wydania. Dobra, jeszcze tylko zrobię mały zamach i się pożegnamy. Mam jeszcze inne filmy, proszę je obejrzeć, oraz mam stronę internetową, którą podam w opisie i tutaj oto moja strona internetowa h t t p dwukropek slash slash mojepaki kropka b m x kropka p l. Na tej stronie możecie sobie znaleźć ci, co używają gomana, możecie se ściągnąć tekstury, ale najpierw się zalogujcie na stronie, to jedziemy.
Elo, to ja y, jestem gothicproxd. Zaprezentuję wam to. Ten mod. Teraz użyłem prawdziwego głosu, a nie mojej Iwony. Więc zaraz wam wszystko pokażę. O, to na przykład stworzony dzięki Rosjanom. Polubiłem ich jakoś. Popatrzcie, co się da robić. Używamy, o proszę, takiej snajperki.
А ведь я сегодня еще не опохмелялся.
Bez spolszczenia gada po rosyjsku. Ja woliłem po rosyjsku, bo jakoś to mi bardziej przypadł do gustu. Dobra, rozruba.
Morderca!
Tu mam takie małe wypierdki mamuta. Robimy rozróbkę. Idziemy tutaj.
O bogowie! Ba... Odłóż! Odłóż broń!
Dobra, najpierw robimy rozróbkę w bazie rosyjskiej.
W tej części gry żaden nie ma dostępu do od tej tutaj windy. Ja sobie ją tak przelecę. Tam był Batmobil, ja go tak nazywam. Dobra. Dobra. Kolejka to sobie przyleci. A my się pobawimy w bazie rosyjskiej. Baza rosyjska jest tu na wzgórzu, w której ja już nie raz byłem. Dobra, czas się pobawić. Tego golemu się nie da praktycznie prawie zabić. Lepiej ją tak zabić. I jedziemy.
A, walka! Teraz cię mam!
Może te taśmy kupiliśmy, pokazać, żeby te
Teraz cię dorwę!
Nie ma. Nie ma. Nie ma. To jest moje, tak?
I tyle było.
A nie ma wcale.
Okej. Jeśli czegoś nie podałem, no to powiedzcie to na komentarzach filmu lub na mojej stronie. Na moją stronę się koniecznie trzeba zalogować, bo tam będę stawiał tych, co lubią Gomana. To będę stawiał tam różne teksturki. Dobra, patrzcie jeszcze tu. To jest taka woda, do której jak się wskoczy, to ona was zabije przez to, że ona śmierdzi. Dobra. Więc dziękuję za oglądanie i zapiszcie się na moją stronę. Okej.